Siema, siema, tutaj Maylo. Dzisiaj kolejne quizy, bo bardzo się wczuliśmy w te quizy. I w sumie, no, i wam też.
Nam się podobają.
No i dzisiaj oczywiście specjalny gość, Wojtek, który jest często na quizach. No, wcale nie nagrywam wszystkiego w jeden dzień tych quizów. Ale dobra, dzisiaj zgadnij, które logo jest poprawne, a już niedługo pojawi się, które, no, o piłkach nożnych, taki quiz. Teraz, szczerze?
Po prawo.
Też myślę po prawo. Dobrze.
To.
No, proste. Czekaj, nie mówimy tak, tylko na 3, 4.
Windows.
3, 4, prawo.
4.
Dobrze.
Czekaj, nie, razem rozwiązujemy.
3, 4, no.
Oczywiście, że to.
No daj, nie!
Pizza Hut. Albo na zmianę teraz ty.
3, 3, to.
Teraz ja.
Ej, ja tego nie wiem.
Subway. Czekaj.
Nie wiem.
Strzelamy. Kurde.
Słaby jesteś. Nestle.
Nestle. Po prawej.
Skąd ja mam to, kurde, wiedzieć?
O kurde, ej, Volvo.
A, i dzisiaj nie o pieniądze, nic, tylko tak po prostu. Mogę ja?
Czekaj, w tamtych quizach chyba było.
Ja wiem. Brawo. LG. Dlaczego mi takie trudne, ale to ten.
LG. O nie.
Starbucks. Ej, ja nie widzę różnic.
Starbucks.
A tu. Ej, nie wiem szczerze.
Starbucks.
Nie, nie wiem.
Jest!
Nie strasz, nie strasz. Pep, no to jest akurat proste. Ej.
Burger King. Ta kreska niebieska, nie wiem.
Chyba po prawo.
Kurde, dobrze.
Mówiłem!
Ty to koniec!
<laughs> Wspaniale!
<laughs> To dziecko.
Dobra.
To jest wspaniałe dziecko. Są jakieś inne quizy o logach?
Zgadnij logo. Są, ale nie poprawnie, tylko nazwę marki.
A, dobra.
Starbucks.
Starbucks teraz ja.
Tutaj.
No oczywiście, że Volvo.
Nie no, Kia.
Nie no.
League of Legends. Dobrze!
Puh! No. Kto by tego nie wiedział, że to jest Instagram?
Orlen.
Orlen.
Shell. No, oczywiście, że Shell. Dobra. Ej, nie wiem tego.
Nie, to nie jest 7 Up. 7 Up inaczej wygląda.
Mountain Dew, Drill, PSPay, PayPal, PayPal, PayPal. Nie umiem tego wymówić.
Oczywiście, że Disney.
<laughs> O nie, nie strasznie. Ej, no Renault, no. <laughs> Nie no, Mazda. O.
O nie. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Dobra, dobra, lecimy.
To Citroen.
Citroen. Ej, dobra, widzowie, poczekajcie chwilę.
Citroen.